Dobra, widzowie, tak odpalanie quada będzie. Ja będę jechał Lublinem. No to tak quadem. I dobra, idziemy. Widzowie, już odpaliliśmy quada, patrzcie. Widzowie, widzicie? Już odpalona bestia. Ja jechałem jedyneczką, no i akcja dobra jest robiona. Dobra. Widzowie, zmiana pojazdów. Teraz jadę do szopy.
Idź po Lublina, a możesz polem przejechać i rozjedź te kretowisko i ustaw go tu pod załadunek.
A tutaj?
Tak.
Dobra, to widzowie, ja idę.
Po... Zgaś go, zgaś go, bo zanim załadujemy, to trochę potrwa. Dobra. I chodź, pomożesz mi ładować.
No i widzę, teraz będziemy ładować złom. No i dobra. Widzę, no i dobra, teraz idziemy na złomo. Na złomowisko ze złomem. Dobra. No i dobra, widzę, jedziemy.
Dobra, widzowie, jedziemy. Widzowie, jedziemy. Trochę paliwa mało, ale może starczy. Bo tu jedna czwarta zbiornika już się paliwo kończy, a widzicie jak jest.
Pięta
Może się licznik naprawił, nie wiem. Dobra, jedziemy, widzowie. I widzowie, jedziemy tutaj teraz taką drogą. Trochę tutaj zaparowuję, ale to można tak zrobić i już jest dobrze.
Uchylę le, leciutko, uchyl już.
Co? Dobra, uchylę trochę, no. Widzowie, uchylimy trochę, o. Widzowie, stroma góra się zaczyna. Ale z górki to można jechać, widzowie. No już widzę, zaraz na złomowisku złomu trochę mało jest, ale to dobrze jest. No i widzę, patrzcie, jaką drogą jedziemy. Widzicie? Widzowie, i wjeżdżamy, otwarte jest złomowisko, no i dobrze jest. Widzowie, dobry sprzęt. Widzowie, już złom zdjęty jest, już nie ma. No i jedziemy. Widzowie, już powrót ze złomowiska. No i tą drogą jedziemy. Znowu. A teraz jeszcze tam pojedziemy dalej trochę, no i potem będziemy dopiero wracać. Widzowie, i trasa powrotna, już trochę ciemno się zrobiło. Ale jedziemy teraz akurat ze strony górki nawet dosyć też. No i jedziemy. Taka droga teraz. O, Daksa jest.